Platformie W P Pilot, pilot kropka W P kropka P L. Teraz Marcinho! Ależ mógł być początek tego meczu dla Pogoni, ale w słupek trafia brazylijski skrzydłowy. No dziś od pierwszej minuty otrzymał swoją szansę. Marcinho mógł błyskawicznie odpłacić się za zaufanie. Zobaczmy, Fiedosewicz, dośrodkowanie lewą nogą, jest zamknięcie i jest jeden do zera dla Pogoni. Nie, ten gol nie zostanie uznany. Zgrywający tę piłkę, zdaje się, Michał Rutkowski był na spalonym. No i pewnie kwestia godzin taki komunikat. Teraz zobaczmy, Szeku Dieng, Dieng wybija z linii bramkowej, jeszcze dobitka, ależ Rutkowski bohaterem Pogoni dwukrotnie z linii bramkowej wybija tę piłkę środkowy obrońca. Nie w bocznym sektorze Adamski, no mimo że jest bardzo wysoki, to potrafi tutaj dryblować. Teraz Żiwec, ależ był blisko defensor siedleckiej Pogoni. Zobaczmy w kierunku Lewandowskiego zgrywana ta piłka. No tak chcieli zagrać jak Górnik Łęczna wczoraj w meczu z Wisłą Kraków, jednak się nie udało. Jeszcze poprawka Rutkowskiego. I przewrotka, ależ gol! Nieprawdopodobne trafienie Damiana Nowaka. Czy to będzie gol sezonu? Na pewno mocny kandydat. Fenomenalny gol Damian Nowak. Pogoń prowadzi z Zagłębiem dwa Lubin jeden do zera. Chęciak rozszerzył znów przytomnie do Marcinho. Marcinho rusza na obieg Misiak, do niego to podanie, ale tak troszkę nie w tempo, nieco szczęśliwie przedziera się Misiak. Misiak, czy będzie dwa zero? Demianiuk, ale był tam na linii strzału Arkadiusz Woźniak. O skrzydla to Fiedosewicz, do niego podanie, aktywny dzisiaj były obrońca Warty Poznań. Zobaczmy, Fiedosewicz, dośrodkowanie, Damian Nowak i puduje, nie było tutaj spalonego. Wyśnij, choć teraz stracona piłka, uruchomiony Dieng, będzie szansa, goni go Lewandowski, Dieng, Dieng, mija Lewandowskiego, uderzenie, słupek, słupek i nie ma gola, ależ tutaj było blisko, ależ teraz to o wielkim szczęściu mogą mówić pogoniści. Goście, na razie to oni mają kolejny stały fragment, teraz okazja, jeszcze poprawka, ależ interweniuje Kikolski po tym strzale Dawida Pakulskiego, fantastyczna parada, no mało miał takich momentów, no tak to trzeba powiedzieć, że pierwsze ostrzeżenie w tej drugiej połowie dla pogonistów. Zobaczmy, Szuprytowski, była teraz okazja na dwa do zera, ale przestrzelił ponad poprzeczką Szuprytowski, no tak. Kontynuuje to natarcie Sobczak. Zobaczmy, dobre dośrodkowanie i nie ma teraz bramki główkową Jakub Kolan. No i znów fantastyczna parada Kikolskiego. No nowy mur Zagłębia dwa Lubin, Fiedosewicz. Dobre dośrodkowanie, Lewandowski broni Matys. No świetna znów centra Fiedosewicza.